AETRControl, obliczania zagranicznej płacy minimalnej. Czy możesz obliczyć, ile zagranicznej płacy minimalnej będziesz musiał zapłacić za ten jeździć? Czy wiesz o ustawowym wyłączeniu? Nieprawidłowe wyliczenie może spowodować dodatkowe koszty, a nawet kary. Nasz system oblicza na podstawie niektórych danych, uwzględniając wyłączenia wynikające z przepisów z 2022 roku. Zagranicznej płacy minimalnej na kraj, zagranicznej i delegowania. Przetwarzamy dane z GPS, załadunku i tachografu w celu obliczenia zagranicznej płacy minimalnej. Po przetworzeniu danych wyświetlamy załadunek i rozładunek oraz klasyfikujemy zadanie transportowe zgodnie z regułą delegowania. Cross-trade, kabotaż, tranzyt, bilateral. Korzystając z danych o załadunku, obliczamy zagraniczną płacę minimalną do wypłaty w podziale na kraje z uwzględnieniem zwolnień. Jeśli obliczymy zagraniczną płacę minimalną tylko z danych z tachografu, bez wyłączeń, otrzymamy znacznie większą kwotę, co jest znaczącym dodatkowym kosztem. Przy dokładnym zestawieniu z AETRControl z próby wynika, że trzeba będzie zapłacić 408 euro i 36 centów mniej. Nasz system generuje zestawienie danych niezbędnych do sporządzenia listy płac w formacie Excel. Więcej informacji www.etrcontrol.eu. Nasz adres e-mail to info@etrcontrol.eu.